Temat jest szeroko komentowany w mediach, nie tylko z zakresu architektury, ale my będziemy opierać się na jednym konkretnym artykule opublikowanym na łamach Architektura i Biznes autorstwa Marty Kowalskiej.
W Katowicach powstanie Polskie Centrum Himalaizmu. Patronem Jerzy Kukuczka, jedna z najważniejszych postaci polskiego himalaizmu. Większość tego typu budynków powstaje na bazie projektów wybieranych w konkursach, ale projekt Muzeum Kukuczki ma zostać wybrany bez konkursu. I może tutaj na początku powinniśmy powiedzieć w ogóle, czym są takie konkursy i po co takie konkursy są organizowane. No właśnie. <laughs> Konkursy architektoniczne mają za zadanie wyłonić najlepszą koncepcję dla danego budynku.
Na jedno zagadnienie czy na jeden problem projektowy można znaleźć tysiące różnych rozwiązań. I teraz celem konkursu architektonicznego jest to, żeby zebrać pomysły architektów, którzy mieli ochotę stanąć ze sobą w szranki i wybrać to najlepsze, które najbardziej będzie pasowało.
Oczywiście nigdy nie ma 100% pewności, że dany projekt będzie akurat najlepszy, co możemy zobaczyć po realizacji ostatniego konkursu na przykład.
Na Plac Wolności w Kutnie. I tam jury składające się z profesjonalnych architektów wybrało projekt, który wydawał się być w porządku. Więc nigdy nie jest tak, że zorganizowanie konkursu architektonicznego daje nam stuprocentową pewność, że inwestycja będzie udana, wspaniała i najlepsza na świecie. Zazwyczaj te obiekty powstają przynajmniej dobre.
I to można zobaczyć na przykład w naszym odcinku o Gdyńskim Centrum Filmowym, gdzie właśnie pracownia Archdeco wygrała taki konkurs i na bazie tego projektu powstało to piękne centrum filmowe.
Innym przykładem takiego nagromadzenia dobrych budynków, które zostały zrealizowane jako opracowania pokonkursowe, jest chociażby Strefa Kultury w Katowicach. Spodek, konkurs z lat 50., Centrum Kongresowe, IMC lata 2000 coś, czy NOSPR autorstwa Koniora.
I tutaj ciekawostka odnośnie NOSPR-u, bo projekt, który wygrał w konkursie autorstwa Tomasza Koniora, jest trochę inny niż projekt, który został zrealizowany, ale nadal to jest przykład bardzo dobrej architektury.
W tym przypadku został wybrany akurat bardzo dobry projektant.
Ale to też nie jest tak, że na etapie konkursu architektonicznego już wiadomo, jak będzie ten budynek wyglądał. Oczywiście zadaniem architekta jest przedstawić jak najbardziej realnie daną bryłę czy dany pomysł na konkretny budynek, ale wiadomo, jak to bywa. Wizualizacja, realizacja czasami dosyć mocno się różni.
Przyjęło się, żeby bardzo ważne obiekty nie były realizowane na podstawie przetargu typowego, gdzie najważniejszym kryterium wyboru jest cena, tylko wypadałoby zorganizować konkurs architektoniczny we współpracy z jednostkami, które mają doświadczenie, czyli zazwyczaj to są SARP-y. I realizacja tak ważnego obiektu w tak wydaje się ważnym miejscu, nie na podstawie konkursu, jest trochę dyskusyjna.
I tutaj przechodzimy do sedna całego problemu, czyli to Centrum Himalaizmu prawdopodobnie nie będzie wybrane w ramach takiego konkursu. W wielu krajach coraz częściej przebijają się głosy o tym, że tego typu konkursy psują rynek, czy też negatywnie wpływają na rozwój branży. W rzeczywistości zdarza się, że dyskwalifikują młodych, zdolnych architektów czy mniejsze firmy, które nie mogą pozwolić sobie na pracę za darmo. Ja się trochę tutaj nie zgodzę z tym, co było powiedziane, ponieważ moim zdaniem to jest właśnie szansa dla młodych architektów, bo przeważnie młodzi architekci jeszcze nie patrzą tak na ten budżet, który mają, jeszcze inwestują swój czas, te popołudnia po pracy i tak dalej, na to właśnie, żeby zaistnieć w konkursie. I fakt faktem, to jest inwestycja czasu, to jest inwestycja pieniędzy. Szanse są czasami bardzo małe, bo w takich konkursach potrafi być 200 czy 300 uczestników, więc naprawdę wygranie takiego konkursu to jest ważna rzecz.
A ja się też bardzo chętnie nie zgodzę, ale z tobą, bo nie kojarzę ostatnio większych konkursów w Polsce, które wygrały małe, nieznane biura albo nieznane nazwiska. Być może zdarzają się jakieś wyróżnienia, zazwyczaj jednak wygrywają to pracownie, które już mają swoją renomę i faktycznie mogą sobie pozwolić na zainwestowanie we wzięcie udziału w takim konkursie. Te opracowania są na dobrym poziomie, ponieważ są to doświadczone biura i doświadczeni architekci, którzy mają również zazwyczaj stażystów albo praktykantów, którzy fajnie to opracują graficznie.
No nie do końca, ponieważ pierwszy taki przykład, który mi przyszedł do głowy, Muszla w Gdyni, gdzie konkurs wygrała trójka młodych architektów. Zrobili super projekt, super budynek. No i to nie było wcale jakieś duże biuro, które mogło sobie pozwolić praktykantami nadrobić te wszystkie rzeczy. I to nie jest jakaś najlepsza polityka, ale wydaje mi się, że konkursy to jest taka trampolina trochę dla młodych architektów. Swoją drogą to też jest ciekawe, że już na studiach uczą nas tego, żeby brać udział w jak największej ilości tych konkursów, gdzie na studiach one są jeszcze dodatkowo płatne, więc poświęcamy nie dość, że swój czas i swoje pieniądze, których studenci nie mają, no to bierzemy udział w tym wyścigu szczurów tak naprawdę.
No tak, i w sumie sposób nauczania na uczelniach i przygotowywania projektów jest w sumie takim opracowywaniem tych projektów konkursowych, koncepcyjnych.
Trochę tak. Mhm. Projekt na Muzeum Jerzego Kukuczki ma zostać wybrany poprzez przeprowadzone specjalne warsztaty. Stowarzyszenie Architektów Polskich w negatywny sposób odniosło się do idei stworzenia takich warsztatów i wydało list otwarty. Po przejęciu praw do wszystkich koncepcji uczestników warsztatów, wybrany spośród nich wykonawca, pozbawiony wszelkich praw, w tym negocjacji, zmuszony jest do wykonania wyłącznej woli zamawiającego, narysowania ostatecznej koncepcji będącej wynikiem pozostałych opracowań i rozważań komisji, przy widocznym w tej sytuacji braku odpowiedzialności każdej ze stron. Wbrew twierdzeniom urzędu, forma warsztatów nie daje takich samych efektów jakościowych i indywidualnych rozwiązań jak konkurs.
Spójrzmy sobie na regulamin tych warsztatów.
Na wynagrodzenia trzech zespołów opracowujących część studialną warsztatów przewidziano łącznie 75 tysięcy złotych, po 25 tysięcy złotych na każdy zespół, który spełni wymogi organizatora. Ponadto przewiduje się, iż wykonawca, którego praca warsztatowa zostanie najlepiej oceniona przez warsztatową komisję oceniającą, otrzyma zlecenie na wykonanie ostatecznej koncepcji urbanistyczno-architektonicznej.
Czyli podsumowując, można zgłaszać się na warsztaty. Specjalna komisja wybierze 3 zespoły na podstawie portfolio. Te 3 zespoły mają zagwarantowane, że po opracowaniu koncepcji dostaną 25 klocków i z nich być może zostanie wybrany jeden zespół, który na podstawie zaleceń komisji wynikających z tych 3 prac opracuje ostateczną koncepcję. Daje to bardzo duże pole do wybrania konkretnych biur, które być może już są ustalone, a oprócz tego totalnie zamyka drogę do wzięcia udziału w tym konkursie dla małych biur, które jeszcze nic nie znaczą na rynku.
Wybranie trzech konkretnych biur, niech będą to nawet topowe biura w Polsce, nie daje żadnej gwarancji, że opracowana przez nich koncepcja będzie najlepsza.
Ewentualnie jedynym argumentem, który mogę sobie tutaj wyobrazić, który przemawia za taką formą, jest to, że wybrane biuro z pewną renomą będzie miało pewność, że za tę koncepcję zostaną im zapłacone pieniądze, więc będą mogły się ewentualnie trochę bardziej do niej przyłożyć.
Oby tak było, bo innego argumentu za tym nie widzę. Jako ciekawostkę możemy tutaj dodać, że taka forma konkursu zamkniętego, bo tak możemy o tym powiedzieć, jest dosyć popularna na przykład w Norwegii, gdzie miasto organizuje taki zamknięty konkurs dla biur. Każde biuro zostaje opłacone, tylko że tam przeważnie to jest 10, 15, 20 biur, które biorą w tym udział, czyli taki mały konkurs otwarty w Polsce. My póki co wstrzymamy się z oceną czy wydaniem opinii na temat takich warsztatów czy konkursów architektonicznych, chociaż trochę <laughs> wydaliśmy już taką opinię.
Ale być może jesteśmy za krótcy, żeby się wypowiadać na ten temat. Myślę, że poczekamy na efekty. Dajcie wy znać, co myślicie o takim podejściu do warsztatów czy konkursów architektonicznych.
I w tym odcinku od nas to by było chyba na tyle.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!
Cześć!